Ile to za dużo? Prawda o body count. Zastanawiasz się czasem, ile partnerek seksualnych u kobiety to za dużo? dziesięć? dwadzieścia? A może mówisz sobie, to jej sprawa. Szczerze? Możesz mówić, że to nie ma znaczenia, dopóki nie chodzi o kobietę, z którą masz zbudować rodzinę. Nie chodzi o moralność. Chodzi o biologię i psychikę. Im więcej partnerów miała kobieta, tym trudniej jej się związać na stałe. To nie opinia. To fakt potwierdzony badaniami. Im wyższy body count, tym większe ryzyko rozwodu i braku przywiązania. Dlaczego? Bo seks to nie tylko fizyczność. To wiązanie emocjonalne. A jeśli robiła to dziesiątki razy z różnymi mężczyznami, te połączenia się rozmywają. Jej mózg przestaje kojarzyć bliskość z lojalnością. Zaczyna kojarzyć seks z emocjami, które mijają. A ty? Ty chcesz być numerem numer czterdzieści siedem, który też znudzi się po czasie? Nie musisz mieć obsesji na punkcie jej przeszłości, ale masz pełne prawo zadawać pytania, bo to twoje życie, twój czas, twoje przyszłe dzieci.